Dzień dobry, dzień dobry kochani. Miło mi Was powitać w czytaniu dla zodiakalnego byka na nowy rok. Moi drodzy, tutaj znajdziecie czytanie ogólnych energii na rok dla osób spod znaku byka i ja tego czytania trzymałabym się troszkę bardziej. Tutaj będziemy rozkładać sobie karty na każdy kolejny miesiąc. W moim odczuciu takie czytania mają małą szansę realizacji, ze względu na to, że my ciągle podejmujemy decyzje i to czytanie robione jest z tego miejsca dziś, zatem z tego miejsca dziś na tej drodze, na której jesteście, tak będą układać się energie, ale wiadomo, że my skręcamy, my wybieramy, my podejmujemy decyzje i wtedy energie mogą nam się rozejść. Zatem szczególnie jeśli pojawią się jakieś negatywne energie, trudne energie, nie bierzcie tego aż tak do siebie. Jednak 98% osób chciało te czytania według mojej ankiety, zatem ja oczywiście dla Was je robię, ale bardzo proszę, miejcie do nich dystans. Ja jednak sprawdziłam sobie czytania zeszłoroczne i muszę przyznać, że nawet sporo się z tego sprawdziło, ale i tak bardzo Was proszę o dystansik. Poczekajcie, ja sobie tylko dostosuję trochę krzesło wyżej. Nie żebym była mała, bo nie jestem. Powiedziałabym nawet całkiem wysoka jestem, jak na przeciętny wzrost kobiety chyba jest ile w Polsce? 1,60 m, 1,64 m, no to jestem powyżej. <laughs> Ale no, za nisko miałam. Dobra, byczki moje drogie, przechodzimy do rzeczy. Od razu sprawdzamy, co dla Was. I teraz tak, od razu jeszcze Wam powiem. W poprzednim czytaniu wyłożyliśmy sobie oś czasu. Tutaj wyłożymy sobie tylko jedną kartę, która będzie przedstawiała mi Waszą postawę, Wasz nastrój tego roku, w jakiej energii Wy będziecie się znajdować, czyli karta po prostu Wy. No, trochę mi tutaj z Palo Santo i z szałwi się nadmuchało, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało nikomu i zaczynamy. Byczki drogie, jakie energie dla Was na nowy rok? Osoby spod znaku byka. Byczki. Energia dla osób spod znaku byka na nowy rok. As buław, rycerz buław, szóstka mieczy. Nie bójcie się odcinać w tym roku czegoś, czego trzymacie się bardzo kurczowo, bo wiadomo, byk znak stały, bo szczęście może czekać i spełnienie gdzieś po drugiej stronie. O, powiem tylko tyle, a teraz już przechodzimy do rzeczy. Byk w nowym roku. W jakiej energii mi się pokazuje? Królowa buław. Uhu, grubo powiem. Nie jest to wasza energia, wy nie jesteście związani z buławami. Jest to ogień, baran zodiakalny, strzelec, może być i lew. Taka osoba może tutaj bardzo ważna się zaznaczyć dla Was w tym roku, ale kochani, królowa buław to jest absolutna świadomość swojego celu, absolutna świadomość swoich potrzeb, I pójście za głosem, ja w moim życiu gram pierwszoplanową rolę. Zatem nie przejmujemy się innymi, nie przejmujemy się tym, co za nami się dzieje. Dbamy tylko o samorealizację, o niezależność i spełnienie, bo z tym kojarzy nam się baran zodiakalny. To jest też egocentryzm, prawda? Niektórzy mogą takie osoby postrzegać jako egocentryczne, no ale nie, czy o życie nie jest o tym, żebyśmy jak najlepiej je spędzili w zgodzie ze sobą? No i mam wrażenie, że wy też do takich wniosków możecie dochodzić. Królowa Buław bardzo często mi pokazuje osoby, konkretne osoby wokół Was, w bliskim otoczeniu, które mogą mieć naprawdę duży wpływ na Wasz rok, na Waszą postawę w tym roku. Ale Królowa Buław, moi drodzy, nie zapominajmy, to także energia kobiety, która gra rolę pierwszoplanową, energia kobiety, która jest na scenie życia i bawi się. Po prostu się bawi życiem, powiem tak. A Wy sobie już powiedzcie, w jaki sposób ona się może tutaj cieszyć tym życiem i bawić. Dobra. No to idziemy dalej. Ale bardzo fajnie, widać, że jesteście nastawieni na zmiany. Królowa Buław, znak kardynalny, drzwi otwiera nowe, prze do przodu, nie odwraca się za siebie, skupiona kobieta na sobie, trochę femme fatale można powiedzieć. Dla mężczyzn tutaj może być bardzo, no w ogóle może być kobieta bardzo istotna w waszym życiu zaznaczona, ale raczej pokazuje mi się tutaj wasza pozycja. No to wygląda bardzo fajnie. Dobrze, styczeń dla byka. Tu jest też potrzeba bycia może niedocenionym, ale no, królowa buław, ona ma gdzieś innych, ale gdzieś tam lubi tę atencję, lubi ten podziw. Styczeń, ósemka buław, buławy, buławy, buławy. Luty dla byka, trójka mieczy, ale trójka mieczy ta taka, powiedziałabym, lżejsza, bo w tej talii mamy dwie trójki mieczy. Marzec dla byka. O, muszę sobie przetasować, bo tutaj trzy karty chciały się pojawić. Marzec dla byka, as buław, uch. Kwiecień, dziewiątka kielichów. Maj dla byka, wisielec. Czerwiec dla byka, głupiec. Ale macie fajne czytanie. Ciekawe, bardzo ciekawe. Lipiec dla byka, szóstka denarów. No tutaj dopiero się pojawiają, powiedzmy, jakieś osoby i gdzieś tam jakieś zależności. Sierpień dla byka, rycerz denarów. Wrzesień, król kielichów, październik, księżyc, listopad, gwiazda, Grudzień. As kielichów. Grudzień jest dla mnie bardzo ważną kartą, ponieważ mówi o naszym spełnieniu w tym roku i widać, wy jesteście nie dość, że zakochani, to zadowoleni. I teraz tak, moi drodzy, powiem wam, że pierwsza połowa roku jest całkiem szalona. Tutaj się dużo dzieje, tu jest dużo takich zwrotów akcji. O, może tak w drugiej połowie roku już tak sobie idziecie, idziecie bardzo powolutku, spokojnie, bo wiecie, że jesteście na dobrej drodze i że jest pięknie i cudownie. I teraz tak, od razu będziemy dopytać, żeby nie tracić czasu i żeby mieć tutaj sprawę jasną. Także już sobie biorę kartę i pójdziemy sobie kolejno. I teraz tak, ósemka buław pokazuje mi się w styczniu dla byka. To jest, kochani, karta, która mówi albo o przyspieszeniu, o wyjazdach, ale to jest karta, która bardzo często mi pokazuje komunikację, szczególnie drogą internetową. Zatem nie zdziwiłabym się, gdyby ktoś tutaj się odezwał, albo przyszło jakieś ważne pismo, jakiś ważny mail, który w jakiś sposób naznacza wasz kierunek. W ósemce buław my też przesuwamy się, my gdzieś pędzimy, coś szybko załatwiamy. To jest karta przyspieszenia, zatem po prostu ten miesiąc może wam szybko minąć. I zobaczmy, ósemka buław, czwórka kielichów. Mogą przyjść informacje z otoczenia, może ktoś tutaj do Was się odezwać, Wy niekoniecznie możecie chcieć podjąć dyskusji z taką osobą. Może przyjść informacja o odrzuceniu, ktoś może odrzucić Waszą jakąś propozycję, bo mnie się pokazuje, że tutaj coś w niezadowoleniu, w takiej małej frustracji możecie być. Dobrze, i teraz tak, trójka kielichów. Przepraszam, trójka mieczy to jest karta zranionego serca. To jest karta ogromnego rozczarowania, ponieważ rzeczywistość no nijak nie ma się do tego, co sobie wyobrażamy i czego byśmy oczekiwali. Zatem jesteśmy tutaj niespełnieni. I jest ból serca i cierpienie. Ale uwaga, wy macie trójkę mieczy, która, bo w tej talii, tak jak powiedziałam, są dwie, która bardziej numerologicznie mówi o tym, że my wyciągamy wiedzę z doświadczeń, które stoją na naszej drodze i że jeżeli gdzieś jesteśmy rozczarowani i coś nam nie wychodzi, to my sobie po prostu elastycznie zmieniamy punkt widzenia i staramy się opierać swoje cele i pragnienia na takich faktach i marzenia po prostu, żeby miały coś wspólnego z rzeczywistością, a nie, że wiecie, że wyobrażamy sobie no romans jak ja wiem, z Titanica, Titanic, no. <laughs> W każdym razie wyobrażamy sobie taki romans, a no co, a jak to się ma realizować, jak to się ma do naszej rzeczywistości, prawda? Zatem tutaj ewidentnie, moi drodzy, nauka poprzez doświadczenie, poprzez jakieś rozczarowanie. As mieczy, tak, tu się coś wyjaśnia, tutaj się coś wyjaśnia, tu nie wiem, jest jakieś odrzucenie, gdzieś jest nie, gdzieś jest stop, coś ktoś nie przyjmuje, informacje jakieś takie przychodzą i w lutym my mamy sprawę jasną i my zmieniamy swoją wiedzę, zmieniamy swoje oczekiwania. Wy w lutym macie sprawę jasną, bo As mieczy mówi, że coś się wyjaśnia, coś zostaje odcięte już klarownie podpisane, czy tam jest jakieś oświadczenie, czy ktoś nam daje jasną odpowiedź, prawda? I my wiemy, że tutaj nie możemy się realizować. I ja nie widzę z tego tytułu cierpienia wokół was. Ja widzę takie, okej, no to logicznie wiem, że tutaj nie zadziałam.
Macie podobnie jak barany, też chyba baranki miały też taki false start, że po prostu tu się rozpędzają i zaraz nic. I dopiero później jakby na właściwy tor wchodzą. Dobrze, as buław, moi drodzy. No i właśnie, i tu już jest energia feniksowa, tu jest nawet feniks, wstaje z popiołów. Tu się coś spaliło, wypaliło, było niemożliwe do realizacji. Ja znajduję dla siebie możliwości działania gdzie indziej. Także wy się bardzo szybko otrzepujecie. Witalność, energia, zdrowie, rozpoczynanie nowych projektów, dwójka mieczy. Teraz tak, byczki. Nawet jeżeli wokół Was panuje niewiedza, nawet jeżeli nie wiadomo co robić, to wy i tak zaczniecie coś robić. O, powiem tak, że wy nie będziecie czekać z założonymi rękami, aż ktoś Wam powie tak, aż ktoś Wam powie nie, bo tu jest jakaś sprawa niejasna, można powiedzieć, ale ona się wyjaśnia przez to, że wy po prostu przejmujecie kontrolę i zaczynacie działać. I w ten sposób uwalniacie się od czegoś niejasnego, od pewnych niewiadomych, o, może tak. Dobrze. W takim razie już w kwietniu czeka Was dziewiątka kielichów i to jest karta skupienia tylko i wyłącznie na sobie, to jest karta swojego samopoczucia, szczęścia, spełnienia, bo emocjonalnie i tak duchowo mamy wszystko, czego potrzebujemy, żeby czuć się osobami zadowolonymi. I teraz tak, nie potrzebujemy tu prestiżu, nie potrzebujemy tu poklasku, nie potrzebujemy tu na Instagramie pokazywać nam życia. My tutaj czujemy się tak dobrze ze sobą, że nie ma w ogóle potrzeby absolutnie nikogo informować o tym. Czyli to jest takie szczere, dobre samopoczucie. I teraz tak, król buław wokół tego, czyli wydaje się, że jeżeli w marcu byk mimo niejasności wokół niego podejmie się jakiegokolwiek działania, które będzie Wam chodziło po głowie i powiecie sobie, dobra, idę na żywioł, bo Wy mocno w buławach jesteście osadzeni, no to tutaj ten król buław mówi, jeżeli wprowadzę innowacje w swoje życie, przejmę kontrolę i będę tutaj działał tak, jak ja uważam, że jest najlepiej, no to już Was czeka dziewiątka kielichów, czyli zadowolenie i spełnienie, bo skupiliście się na sobie i wprowadziliście innowacje i zmiany w swoje życie. Cały rok macie o buławach, moi drodzy, w większości. I to jest takie, te buławy są mocno zaznaczone, prawda? Zatem przejęcie kontroli nad swoim życiem i innowacje. Tutaj też król buław, czyli jakiś lew, może być baran, może być strzelec, zaznacza się i wokół niego jakieś takie zadowolenie, ale mnie się wydaje, że to zadowolenie wychodzi stricte z jakiejś takiej, no bardziej egocentrycznej postawy. Dobrze, i teraz tak, w maju macie kartę wisielca. Co to oznacza? Wisielec mówi, że jest nagły stop. Wisielec może mówić o tym, że my nagle po prostu dostajemy jakiegoś olśnienia na temat sytuacji ważnej dla Was i zdajemy sobie sprawę z tego, że czas będzie wprowadzić zmiany, że czas podjąć się czegoś innego, bo zmieniamy punkt widzenia na daną sprawę, otwieramy oczy na coś, czego do tej pory nie dostrzegaliśmy. Najwyraźniej wisielec w piątym miesiącu dla Was może także świadczyć o tym, że coś Was zatrzymuje, gdzieś jest stop, bo tutaj pędzicie, pędzicie, prawda, załatwiacie i nagle jest taki stop, nagle jest zatrzymanie. Wisielec bardzo mocno kojarzy mi się też z rybami zodiakalnymi, zatem zobaczmy, co stoi obok tego wisielca.
Nie, siódemka denarów. Wokół maja macie zatrzymanie. Czekacie, aż coś przyjdzie, nie przychodzi. Też zmieniacie swój punkt widzenia na pewne rzeczy. Szczególnie dotyczyć to będzie kwestii materialnych. Nie przychodzą jakieś pieniążki, jest zatrzymanie, jest oczekiwanie, ale to są też karty, które mówią, ja oceniam działania moje do tej pory i zastanawiam się, w którą stronę dalej to pokierować. W ogóle mnie to nie dziwi, bo to jest miesiąc waszych urodzin. Zatem my zawsze mamy takie stop, oceniamy plusy i minusy i co dalej, prawda? No to wygląda na to, że już w czerwcu pokazuje się głupiec, czyli nowa droga, ryzyko, rozpoczynam coś nowego, wyjeżdżam, wyprowadzam się, zmieniam mieszkanie, wszystko co nowe tutaj może być. I bardzo mi się to podoba, ze względu na to, moi drodzy, że no wchodzicie w nowy rok numerologiczny, bo z dniem urodzin wchodzimy w kolejny rok numerologiczny osobisty. Zatem co mamy obok tego głupca? Siła. Znowu ten lew. Znowu ten lew, lew mocno zaznaczony w tym roku. Niektórzy mogą się tutaj zdecydować na relację z jakimś lwem. Ale moi drodzy, to jest znowu determinacja, to jest poczucie, jestem o rok starszy i mądrzejszy, wiem czego potrzebuję, wiem czego chcę i siła mówi, że my jesteśmy w stanie panować nad swoimi instynktami, doprowadzać sprawy do końca. Zatem wy tutaj coś wchodzicie z takim pełnym zaangażowaniem, determinacją. No, powiem szczerze, fantastycznie. Wygląda to bardzo dobrze dla Was. Dobrze. I teraz tak, szóstka denarów. To jest lipiec, tak? Tak. To jest karta zależności. Być może zależności finansowej, może nie. Tutaj wchodzimy z kimś w jakąś spółę i ma być przynajmniej równowaga między tym, co dostaję, a tym, co biorę. W szóstce denarów także ktoś może potrzebować pomocy, my możemy potrzebować pomocy, kredyty tutaj się pokazują, ale szóstka denarów bardzo często jest też kartą wynagrodzenia. Zatem zobaczmy. Wszechświat. Macie mocno znaki stałe zaznaczone i ten lew, ciągle ten lew gdzieś wokół tego, byk to wy też. Skorpion, wodnik, ale moi drodzy, tutaj przychodzi jakaś pomoc ze świata, tutaj przychodzi coś, w co warto inwestować, jakieś propozycje ze świata, ktoś tutaj Wam przynosi jakiś denar, ktoś tutaj Wam przynosi jakąś propozycję, Wy sami też możecie znaleźć pracę, nie wiem, za granicą, podjąć jakiegoś kursu, bo coś ze świata, coś z otoczenia przychodzi, co może pozwolić Wam się rozwijać i realizować. I teraz tak, mamy tego rycerza denarów naszego. Moi drodzy, rycerz denarów to już jest taka powolna inwestycja. Wy chyba już tutaj podejmiecie decyzję, że ja wchodzę w coś nowego i byk tutaj, nie wiem, może wyjedzie, nie wiem o co chodzi, ale jesteście zdeterminowani tutaj wdrożyć coś nowego w swoje życie. Więc we wrześniu mi się pokazuje, że wy już jak mróweczki tutaj powolutku inwestujecie sobie w to, co wymyśliliście. Czyli metodycznie sobie działacie, prawda, krok po kroku, budujecie coś trwałego i stałego. Rycerz denarów może mówić po prostu o takim rutynowym miesiącu, gdzie codzienność, praca czy szkoła będzie najważniejsza dla Was, ale to jest też karta Trygonu Ziemi, a szczególnie Panny. Zatem co nam stoi obok tego rycerza denarów? Umiarkowanie. To jest miesiąc taki spokojny, bo tutaj wszędzie się dzieje, a we wrześniu tak spokojnie, Wy już wiecie, nad czym pracujecie, w co wkładacie energię. Tu jest miesiąc bez zmian, tutaj idziecie sobie bardzo powolutku, to będzie taki miesiąc, no, codzienności, po prostu. Tutaj też strzelec znowu by mi się zaznaczał dla Was, ale ja mam wrażenie, że Wy sobie tutaj metodycznie działacie w harmonii, w równowadze. I teraz tak.
Nie w listopadzie. To był sierpień, przepraszam, tak? Sierpień, przepraszam, to był sierpień, czyli we wrześniu. Czyli w sierpniu jesteście tacy, wiecie, tu sobie, ja nie wiem, ktoś tu może podjąć nowej pracy, czegokolwiek nowego, to tak metodycznie sobie powolutku działacie. No i mamy ten wrzesień i pojawia nam się tutaj król kielichów. To może być szansa na jakąś naprawdę fajną, dojrzałą miłość. To może być szansa na to, że ktoś z trygonu wody się tutaj pojawia wokół Was. To może być ktoś, kto pomaga, kto nas jakoś tam inspiruje, nakierowuje. To może być Wasza dojrzałość emocjonalna, zatem ja pozwolę sobie po prostu dopytać. Głupiec. To może być też Wasze spełnienie, bo król kielichów to jest najwyższa ranga kielichów. Głupiec. Głupiec pojawił się tutaj, tak? Czyli to był miesiąc szósty. Nie wiem, czy to był rozpoczęty związek, czy to było cokolwiek rozpoczęte. Wy tutaj z determinacją weszliście w coś nowego, znając swoją wartość. Tutaj jest już absolutne spełnienie z tego tytułu. Tutaj jest już takie zadowolenie duchowe, tu jest taki spokój wewnętrzny, że wiecie, że jesteście na świetnej drodze. I teraz tak, moi mili, tutaj może być też szansa na nową miłość, jak najbardziej, ale bardzo pozytywnie macie odtąd. Tutaj się jeszcze tak, tu już zaczynacie stawiać na siebie wokół tych miesięcy urodzinowych, tak rozważacie co i co. Mam wrażenie, że tu już się kończą wasze rozczarowania. Styczeń, luty. To może być coś jeszcze z zeszłego roku. Dobrze, no to przechodzimy do tego naszego października i tutaj się zaznacza księżyc, czyli znowu trygon wody, szczególnie, no tutaj bardziej ryby, ale powiedziałabym też ten skorpion, rak może być, raka mniej tu postrzegam, ale również może być. Księżyc, moi drodzy, mówi o lękach. Księżyc może mówić o tym, że coś jest przed nami zatajone, że my czegoś nie dostrzegamy. Księżyc może mówić o takich ukrytych aspektach naszych wewnętrznych. Wiecie, takie emocje zamiecione pod dywan i one tak w ramach jakiejś traumy mogą się chcieć pokazywać. Zatem tutaj też może się powolutku coś odsłaniać przed Wami. Czym jest ten księżyc? Ale to jest trygon wody. Tu jest miłość. 4 ostatnie miesiące absolutna miłość wokół byka. Znowu, ryby, bardzo mocno. Tutaj macie dwie karty ryb, zatem taki znak może być bardzo ważny wokół Was, ale macie tutaj kogoś powracającego, kogoś odsłaniającego swoje emocje, uczucia. I co? I w listopadzie jest gwiazda. Tutaj odważnie trzeba podejść do rzeczy, bo tu jest szansa na prawdziwą miłość. I gwiazda, moi drodzy, mówi, że my tak czujemy, że jesteśmy na dobrej drodze, że idziemy we właściwym kierunku, że całe życie nasze bardzo dobrze się realizuje, że wszystko jest obiecujące, wszystko jest cudowne i czujemy, że to jest nasze życie i że my jesteśmy po prostu na właściwej drodze. To jest także karta wodnika, zatem zobaczmy. Karta spojrzenia w przyszłość naprawdę z takim poczuciem wiem, że będzie dobrze. Cesarz. Ja mam wrażenie, że wy macie tutaj w listopadzie zaczynacie odczuwać, że dobrze, że przejęliście kontrolę nad własnym życiem, bo ten baran, prawda, Cesarz, królowa buław.
Że przejęliście kontrolę nad własnym życiem i dobrze, że zrobiliście rzeczy po swojemu, że tutaj w tym miesiącu czwartym zaryzykowaliście i w miesiącu szóstym, bo zaczynacie widzieć, że to, że przejęliście kontrolę nad własnym życiem, doprowadza Was do pozycji, która jest dla Was tak bardzo wartościowa. Tutaj też mogą przychodzić informacje od jakiegoś zwierzchnika, nie wiem, może być szef, ojciec, ktoś znaczący dla Was, kto gdzieś tam trzyma kontrolę nad czymś bardzo pozytywne. Zielona karta na działanie. No i grudzień, as kielichów, nowa karta, poczucie spełnienia emocjonalnego, poczucie gęsiej skórki, bo wchodzimy w coś z ekscytacją, zadowoleni. To może być też nowa miłość, as kielichów, as kielichów. Tutaj się dzieje, tu jest też szansa na ciążę. Tu możecie zajść w ciążę, a tutaj się o tym dowiecie, bardzo możliwe. Albo w tych miesiącach może być ciąża, a tutaj dopiero być może się o tym dowiecie. Tak czy inaczej, moi drodzy, kończycie rok z takim poczuciem, że wchodzę w kolejny rok bez rozczarowań, z czystą kartą do zapisania, spełniony, radosny i 10 lat młodszy, dosłownie. Zatem macie cudowne czytanie, przyznam szczerze. Patrzymy na radę dla osób spod znaku byka. Dziesiątka kielichów, stawiaj na samospełnienie. Spróbuj sobie wyobrażać siebie w takim najszczęśliwszym momencie swojego życia i zacznij do tego dążyć. Te relacje emocjonalne już tutaj mogą się powolutku, oj tu już na maksa, klarować wokół Was, że macie szansę na przeżycie naprawdę miłości życia, dosłownie. Także weźcie pod uwagę te relacje, bo nie samym pieniądzem człowiek żyje. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Życzę Wam tak udanego roku. Pozdrawiam.